Rozmowa dnia w NiUS Radiu.
Dziś w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji wyjątkowy duet Kacper Dworniczak i Andrzej Piaseczny.
Dziadek Kacpra. Andrzej Piaseczny, Andrzej świąteczny właściwie.
Panowie, co się stało, że gracie razem? Co się takiego wydarzyło i z takim repertuarem do nas przyjeżdżacie?
Połączyła nas muzyka, myślę. To jest taka najprostsza muzyka, ale i najlepsza odpowiedź, tak mi się wydaje.
No i prawdziwa oczywiście, dlatego że myślę sobie, że po 30 latach bycia na scenie człowiek mimo wszystko nie traci takiej chęci poszukiwania nowych rzeczy, w które mógłby, nowej rodzaju współpracy, w której mógłby się znaleźć, a ta jest wyjątkowo interesująca choćby z tego powodu, że Kacper skromny, ale prawdziwy wirtuoz, co myślę, jeszcze jesteśmy przed koncertem, więc Państwo będziecie mogli usłyszeć, a mam nadzieję, że kiedy to widzicie, już macie w głowach, że tak właśnie jest.
Chciałbym zapytać, czy ciężko było... Ciebie, Andrzeju, znamy z tego, że głównie gdzieś tam muzyka pop się zazwyczaj przewijała, a teraz nagle gitara klasyczna się pojawia. Łatwo było wam to połączyć ze sobą wszystko razem?
Nie było ciężko chyba i myślę sobie, że ja użyję tutaj, zanim oddam głos koledze, użyję jego ulubionej odpowiedzi w tym temacie, że nie warto jest kategoryzować muzyki. Oczywiście ona jest różna zawsze i klasyka jest inna niż jazz, i jazz jest inny niż pop i heavy metal i tak dalej, ale jeśli ktoś prawdziwie z pasją uprawia muzykę, to ona jest po prostu najważniejsza, niezależnie od tego, jaki rodzaj dźwięków się wygrywa, prawda?
A jak tobie się z Andrzejem pracuje?
Andrzej jest bardzo wymagającym artystą, ale ja bardzo lubię też, że tak powiem, stawiać sobie wyzwania. I to wyzwanie było rzeczywiście zupełnie inne od tych, które wcześniej miałem okazję podejmować. Natomiast rzeczywiście, jak już Andrzej wspomniał, nie warto kategoryzować tej muzyki. I pomimo, że te różnice są bardzo ogromne, to takie połączenie może zawsze coś nowego jeszcze stworzyć. I tak mi się wydaje, że trochę było też w przypadku tego projektu.
A jak wy się znaleźliście w ogóle wspólnie?
Znak czasu przez Instagram. <laughs> Tak.
Magia internetu, można powiedzieć.
No. Dzisiaj bardzo wiele rzeczy odbywa się inaczej niż wtedy, kiedy ja zaczynałem wchodzić na scenę i myślę, że nie należy się temu opierać, szczególnie jeśli takie są przyjemne efekty. Zobaczyłem po prostu, jak Kacper gra na gitarze i pomyślałem, że kiedyś musimy się spotkać. Żeby to było możliwe, musieliśmy znaleźć wspólny mianownik. Tym wspólnym mianownikiem okazały się piosenki świąteczne, które wydaje mi się, że ciekawie nas łączą.
Ale czy to wszystko się udaje tak naprawdę, szczególnie w wersji koncertowej, to trzeba by publiczności zapytać.
Ja bym chciał zapytać teraz o to, czy wy liczycie na to, że przy stołach wigilijnych w Polsce wszystkie rodziny będą siedzieć i słuchać waszej muzyki?
Nie, nie liczymy na to, niech nie siedzą i nie słuchają. Niech będą ze sobą tak naprawdę, bo to jest najważniejsze. Oczywiście tak, nagraliśmy płytę okołoświąteczną i jej wielkim walorem jest to, że ona jest naprawdę rozbrajająca emocje. Więc jeśli ktoś będzie chciał z Państwa, jeśli tylko ktoś z Państwa będzie chciał sobie wyspokoić to wszystko, co gromadzimy przed samymi świętami w sobie, czyli różne poziomy stresu, to zapraszamy serdecznie, ale w święta i przy stołach to bądźcie ze sobą. Przy muzyce, jeśli taka będzie wasza wola i decyzja i chęć.
Kacper, ty przy stole siadasz z gitarą?
Znaczy ja tutaj zdradzę, że z kolei słyszałem, już kilka takich głosów było, że pierogi wychodzą znacznie lepsze, kiedy je się robi przy słuchaniu naszej płyty, więc polecam.
Okej. Czy panowie już napisali list do świętego Mikołaja? A jeżeli tak, to co w nim jest?
Ja jestem w wieku, w którym, że tak powiem, bardziej realizuje się prośby zawarte w listach niż pisze się samodzielnie i trochę jestem na tym etapie. Natomiast proszę nie odbierać tego jako chęć wysmyknięcia się z odpowiedzi. Naprawdę najważniejsze jest to, żebyśmy z rodziną się spotkali, gdziekolwiek ona by na świecie nie była. Ja mam przepiękną, moją najukochańszą siostrzenicę, która wierzy jeszcze w świętego Mikołaja i jestem na etapie właśnie organizowania pomocy z góry w tej sprawie, w sprawie jej listu.
A u ciebie jak to wygląda?
No u mnie Gwiazdor, bo jestem z Wielkopolski, to może wytłumaczę, dlatego do mnie przychodzi Gwiazdor, był wcześniej i przyniósł prezent w postaci płyty, ale jeszcze niedawno przyniósł mi drugi prezent, bo zagraliśmy w Poznaniu niedawno w Teatrze Wielkim, a zawsze chciałem tam wystąpić, więc coś dużo prezentów w tym roku.
Okres świąteczny oczywiście trwa, ale za chwilę się kończy. A co po okresie świątecznym? Przestaniecie ze sobą współpracować, czy już macie jakieś plany na przyszłość?
Jestem spryciula, wymyśliłem tytuł tej płyty w taki sposób, żeby można było ją zagrać praktycznie na każdą okazję. Oczywiście nie wyobrażamy sobie w lipcu, sierpniu, żeby przyjechać gdzieś na stadion i grać tego rodzaju muzykę, ale święta przychodzą i tak jak wiosna co roku, więc mamy nadzieję, że może spotykać się będziemy jeszcze dalej w tej samej sprawie, a czy w innych, to czas pokaże i życie pokaże. No tak naprawdę Droga artysty jest taka, że on powinien się ubogacać na różne sposoby. Więc mam za sobą wielką historię spotykania się z wieloma naprawdę dużymi charakterami muzycznymi. Mam nadzieję, że to może mi się jeszcze w życiu będzie zdarzało. Kacper jest na początku tej drogi, również swojej solowej, więc wszystko jest pewnie możliwe.
Ja natomiast skupiam się na razie na tym, co przed nami i mamy koncert już za kilkanaście minut, kilkadziesiąt minut, a wierzę, że jeśli to będzie dobre, no to się po prostu obroni.
A czego byście tak na koniec życzyli swoim słuchaczom, którzy przychodzą do was na koncerty i słuchają waszych utworów?
Spokoju. No wiadomo, zdrowia to jest po pierwsze i zawsze, tak? Ale spokoju. Ja przez długie lata, no zresztą nie wiem, czy ja powinienem to mówić do kamery, ale ja jestem raczej furiatem. Czego może już Kacper nie doświadczył, bo nie, już pracowałem wiele, wiele, wiele lat nad sobą, żeby się uprzyjemnić również dla siebie, nie tylko dla otoczenia. Tak jest lepiej, więc jeśli chodzi o mnie, czy życzenia ode mnie, spokoju, spokoju, spokoju.
A od Kacpra?
Ja wam życzę, żeby te dźwięki rzeczywiście wprowadzały nie tylko spokój, ale też może jakieś wzruszenie, czasami może wspomnienie o właśnie bliskich, których już nie ma i takiego ogólnie dobrego ducha przed świętami.
Kacper Dworniczak i Andrzej Piaseczny. Dziękuję wam panowie bardzo.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękuję, do zobaczenia, wesołych świąt.
Wesołych świąt! <laughs>
Rozmowa dnia w NiUS Radio.